Witajcie moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus, a to Castlevania Lord of Shadows dwa. Kolejny odcinek chyba już... Cholera, no któryś nasty. Nie, nie wiem już naprawdę, który nie, nie chce mi się nad tego już liczyć. I skończyliśmy na tym, że yy, dostaje, dosta, dostaliśmy się praktycznie do tego antidotum. Cholera, tylko jak tu się dostać? A, szczury! Jak słyszycie y, jakieś szumy, to wybaczcie, włączyłem wiatrak, bo nie da rady wytrzymać w tym skwarze. Eee, no, no, no. O! Dobra, mamy. Trzeba uważać na tego kolesia. W ogóle zgliczował sobie nogę w ten... w drzwiach. Dobra. Op, op, op. Dobra. No, teraz to trzeba uważać. Cholera, jaką tu moc użyć? O cholera. O cholera, o cholera. Nie, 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 nie. Nope, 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 nope. Zmienia się znowu. Nie skupiłem się za bardzo. Nie zabijaj moich szczurów. Dobrze, dobrze, dobrze. Uciekajcie, szczurki. O! No cholera, został mi jeden. Dobrze, dobrze, dobrze. Spierdalam. Dobra, chyba sobie odpuścił. A cholera jasna. No. Ach, nie da rady. Dobrze, dobrze, pierdziel. Trzeba to lepiej rozplanować.
Dobra, to pójdziemy sobie tak, jak przedtem. I musimy pomyśleć, jak tu... Chyba że on otworzy nam to. Otworzysz to, skurwolu?
Access granted.
O, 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 otworzył, otworzył. Cholera, ale nie możemy wejść. Pilnowane jest. Jak odwrócić jego uwagę? To mnie zastanawia, jak odwrócić jego cholerną uwagę. No chyba, chyba nie mgłą. Mgła na długo nie starczy. O cholera. Dlatego ta seria ma tyle odcinków. Bo jest cholernie ciężka.
I found it.
I po kiego ja się brałem za tak ciężką grę? Jeszcze raz szczurki. Dobra, teraz na szybkości. Dobrze, tu jest koleś.
Yeah, Murinai.
Access granted.
Cholera, no nie mam pojęcia, jak odwrócić jego uwagę. Da radę użyć... Może mgły? Nie da rady użyć mgły. No dobra, żyje się raz. Ach!
Who's that?
Chyba musimy poczekać, aż będzie e, dal, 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 dalsza przecha- przechadzka kolejnego kolesia. Dobra, próbujemy. A wiedziałem, żeby zostawić to na kolejny odcinek, bo jest ciężko. Dobra, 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 dobra. Lewo, lewo. Znowu szczurkiem, znowu. No widzicie, tam skurwiel jeden sobie chodzi i nie ma jak w niego wejść. Chyba trzeba odczekać. Dobrze, tylko co dalej? Dobrze. Niech tam podejdzie. No podejdź tam. Dobra, portal się zamknął, to tutaj powinien przyjść drugi zaraz. Jest drugi, jest drugi. Jest, w końcu, w końcu, no cholera jasna. Udało się. Dobra, tylko szybko, szybko, bo zaraz zdechnę. Cześć, robociku. Dawaj, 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 bo zdechnę.
Access granted.
Come on through.
<laughs> Co on mu poda te antidotum?
Injection in the neck. Ah, what? Ah! What? Ah!
A robocik stoi, nie domyśla się niczego.
I was able to open a portal near your position. I can't keep it open for long without being discovered.
Za dobrej ochrony to tam nie mają. No, ciekawe co dalej z nią.
What shit have you injected me with, you insect?
Your own antidote, my dear. When your possession disappears, you are going to tell us where the acolytes are.
Skip Adrian on Imtaku.
Something's wrong. The possession isn't disappearing.
Sithra from the V im Ein. How fortunate that you should crawl out of your hiding place. So the dragon still lives. We thought you dead. No matter. You want to know where the acolytes are. Behold before you a child of Satan! Ah! My father fears you. He fears you may ruin his plans. I cannot allow that. Nothing will stand in the way of his return. You see, my father takes this all very personally, as you'll soon find out. You and your lackey have a date with hell, and my father will know that it was I, his beloved daughter, who sent you there. Lucifer in omnium meum negotia, regnas et in illos resquem me resistunt vincite. Amen.
Wow. Suka rozkurwiła wieżę.
Where is she gone?
Nowhere.
What the fuck? Mamy przejebane.
Using so much power will alert the other acolytes.
I will cast a spell of confusion around her to block any signals. Ah! Finish her off! Now!
No to jedziemy.
Not even with all your power are you a match for me!
Wow.
I will bathe in your blood in the presence of my father!
Zamarzaj, suko.
You must finish her off soon!
Dobra, zamarzła. Ja ci dam, kurwa. A, cholera.
My father anxiously awaits you in hell!
O, shit, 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 shit.
I will bathe in your blood in the presence of my father!
Cholera, kurwo, giń!
You must finish her off soon!
O nie, o, shit, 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 shit. Dobrze. Giń, kurwo, jebana płetwiasta. Dobrze.
I won't be able to hold on much longer!
No, suka.
My father anxiously awaits you in hell!
No nie.
The lost souls of the Avernus will welcome thee as a prize!
Doładujmy życie.
I will bathe in your blood in the presence of my father!
Dobra, dobra. O, cholera, znowu. Dawaj, dawaj, dawaj. Gabriel, wydostań się. Dobra, dobra, jedziemy.
Jest! Kurwa! Włóż w nią to! Wkładaj jej te, ta, te spojrzenie Drakuli. O, jeszcze nie masz dość? Jeszcze nie masz? Tak, suko. Ja złapię. <laughs> Nie złapałem. O nie. Jeszcze żyję z tym mieczem we łbie? Mgła. Dawaj, Dracula. Ciśnie, sukę. A, jakie mięsko! Widzę jelito. O, wpierdol dostaliśmy trochę.
Time to wake up, Father.
Znowu jego syn.
Trevor. My son.
Trevor? I nagle ten z G T A Trevor. <laughs>
Father, wake up! Father!
O, ale zajebał. Jak ja, gdy wstaję rano po domówce. <laughs> No nie, gdzie mnie teraz przeniosło? Znowu do zamku. Znowu w piździec nie wiadomo gdzie. Jak ja nienawidzę tych przeskoków, no. Dobra, puść się. Tutaj sobie porozwalamy, coś na pewno będzie. Eee, nic ciekawego. O, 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 o. Chyba że to... O, jeszcze paint box ładny. Pewnie niebie... No właśnie, niebieski. Niebieskiego mi brakowało. No i elegancko. No wiem, że Void jest doładowany.
Mm, nie wiem, czy ja mam tutaj iść. Wyciskarka do cytryn. Cholera, jak to musi boleć. Co to jest? Kurde. A, szybka mapa. Szybkie podróżowanie. Cholera, tylko weźcie się, połapcie ludzie. O. Carmilla Slayer, Benhand Wings, City of Daymet. A czy nie mam co się przenosić? Ale już wiemy, o co chodzi. Właśnie te challenges będziemy musieli porobić. Mm. Chyba nie tędy. Wow, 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 spadłem. Właśnie tędy. Ale przynajmniej wiemy, że możemy szybko podróżować. Wybaczcie, że tak się w Explore... E, tutaj, wow! Wbijam w Explore, ale lubię eksplorować akurat w Castlevanii wszystko. O nie. O nie, kto to? On sam?
The victorious Brotherhood have taken your castle, monster. This will be the end of you.
W poprzedniej części miał taką zbroję.
I would gladly welcome that. More than you know.
Very well, then. Circulus apertus est!
O cholera. No nie będzie za fajnie.
Is this all you've got, priest?
Sed nunquam rumpens!
No nie jest za fajnie.
There's Die, devil!
Pierdziele, moce trzeba włączyć. Ta jest najlepsza. Dawaj.
He Die, devil!
Dobra, leży, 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 leży. Dobra, leży.
Move away! He's lying!
Dobra, leży. Wow, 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 wow.
Break your bones.
Zostaw mnie, suko. Chodź tutaj. Jak ja ci przypierdolę!
I'm burning!
No cholera jasna. Nie jest łatwo. Wypierdalaj z mojej ziemi. To mój zamek. Chodź tu, skurwęsynu. Gryź go. No.
I will show no mercy. Come to me, brothers.
No nie.
Telum Magica! Telum Magica!
Na cholera, nie mogę to otworzyć.
Arcesere Armas!
Ja wam dam. Dobra, dobra, dobra.
Move away! He's mine!
The Brotherhood is counting on us!
Dobra, padł. Łatwo nie było. Tyle powiem, że łatwo nie było. Teraz to nowsi wrogowie. Tutaj coś mamy ukrytego. Coś ciekawego jest, czy nie? Nie ma. A. Mamy Painbox. Do którego kurwa nie doskoczyliśmy. No elegancko.
Eee, where, where next? A dobra, next to się puścić mamy. Dobra, i lecim. Chociaż najlepsza była walka z meduzą. No dobra, tylko tutaj zostało. Znowu on. I coś za nim. Co on kurwa kombinuje? To jest on z poprzedniej części tam po prawej.
Mother says that you're going to return with us. That you never really wanted to leave. But you had to go.
Ale jako Dracula jest lepszy jednak. Łowcą wampirów to nie nadaje się. Lepszy jest Dracula.
She says I shouldn't be angry with you. That we've got to help you leave this evil place.
A ten po lewej to jest Alucard, czyli on jako dorosły.
This one. Look, Father, it's you.
Jak jeszcze był łowcą.
The mirror's missing. Father, I can't play without the Mirror of Fate. Will you bring it to me, please? It can't be far.
Dobrze, więc moi kochani, na tym zakończę. Mamy znaleźć e, lustro przeznaczenia dalej, więc czekajcie na kolejny odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Dzięki.